Zauważyłaś, że Twoja skóra jest coraz mniej jędrna i elastyczna? Twoja skóra staje się coraz bardziej wiotka? Jakie czynniki młodości połączone wraz z regularnym masażem mają wpływ na jędrność, promienność i młodość Twojej twarzy?
Pamiętaj o prawidłowym nawodnieniu swojego organizmu. Skóra to woda. Wypijaj od 1,5 litra do 2 litrów wody dziennie. Dobrze jest dodać do wody szczyptę soli kłodawskiej, co poprawi przyswajanie wody w organizmie. Drugie, włącz do swojego jadłospisu codzienne picie bulionów. To są długo gotujące się wywary kostno-mięsne. Picie takich bulionów codziennie zmniejsza zmarszczki. Numer 3. Włącz do swojej diety czerwone mięso. Takie mięso zawiera większą ilość żelaza, która jest potrzebna do odżywienia skóry, ale również zawiera aminokwasy potrzebne do budowania kolagenu, jak również pełnowartościowe białka, które wpływają korzystnie na regenerację skóry. Numer 4. Włącz do swojej diety tłuszcze zwierzęce, a więc masło, smalec, słoninę. Takie tłuszcze zawierają cholesterol, a z cholesterolu składają się komórki naszej skóry. Cholesterol wpływa odmładzająco nie tylko na skórę, ale również na mózg, jest również naszym antyoksydantem. I numer 5. Włącz do diety jaja. Jeżeli nie masz alergii, nietolerancji, jaja powinny być codziennie w Twoim jadłospisie, dlatego że zawarte w żółtku składniki odżywcze są bombą witaminową. A ja nazywam się Iwona Wierzbicka, jestem dietetykiem klinicznym. Mam 47 lat i pomagam kobietom takim jak Ty zachować jak najdłużej młodość.